Dobra. Pola. Tu. To jest obsiane. To jest ani nie zaorane, ani nic. To podepniemy pługi i je założymy na początek. Jedziesz. Jak? Ale jaką grę? Tę grę będziesz testował? Tę? Bo tej to... Nie no, tej... To czego będzie ten monitorek? No właśnie sam nie wiem. Ale Marek, ta gra ci nie ruszy, chyba że komputer zmieniłeś. Przecież tobie LS ledwie chodził. Nie narzekaj, ja miałem gorzej. Ja mam 15 mega w nocy. Ale, a swoją drogą dawniej miałem pół albo jeden, także tego. Jak FS na medium masz 40, to tutaj na low koło 5-10, nie więcej. Pojazdy. Dobrze jadę? <sighs> Chyba dobrze. Nie, chwila, bo się pogubiłem. Zostałem wybity z rytmu. Chyba tam widać te pola. No psiunia, litości! Nie wierzę, co ona robi. Aż wjechałem w słupek. Nie ma tak trzymania psa podwórkowego w domu. Na low koło 10 powinno być, nie więcej. Dobrze jadę? Niech oni wreszcie dodadzą to powiększanie mapy, bo oszaleję. Tak, dokładnie, perełka się zestresowała.
Dobra. To żemy. I będziemy koksami w kabinie będziemy orać. I chwila, denerwuje mnie deszcz. O, od razu lepiej. Od razu lepiej bez tego. Bez deszczu. W ogóle mam dziwne wrażenie, że gra mi muli. Nie wiem czemu. <laughs> <laughs> Ja miałem taki przypadek właśnie, że znowu z drugiej strony gościu zamawiał SF-a, a dostał farminga. Gdzie masz tekstury rozjechane? Nie no, przymula mi jakoś. Dziwne. No znowu deszcz? Gdzie ty masz rozjechane? Czemu jeżdżę dookoła pola pługiem obrotowym, bo tak mi się podoba. Chcę więcej kilometrów zrobić. Jedziesz. I nie chcę deszczu. Kuźwa. Pogoda, słońce. Banan. Już tu o banach mówią. Banana chyba. Spokój tam. Bo wy najwięcej piszecie i stresujecie widzów. Nic potem wszystko takie. Ile jest osób na live'ie?
Marek, no to rozdzielczość sobie obetnij, powinno 360p ci uciągnąć. Sporo osób. Skoro tyle osób jest, to udzielajcie się, kurczę, na czacie, a nie tak cicho wszyscy siedzą. Pogadajmy, zadawajcie pytania, w końcu po to jest live. Wiesz, no Marek, ja nie będę do Gaming Live postulował, żeby 144 dodali jeszcze, bo to już przesada by była, nie? Czemu tu znowu jest deszcz? Pogoda, słońce. Kiedy MP nagram? Jak będzie do końca działało. Czemu jest słaba animacja orki? Bo system glebowy jest jeszcze rozkopany. Ta selacja pojawi się może pod koniec grudnia. Miała być wcześniej, ale MP zjadło nam strasznie dużo czasu i jeszcze go nie dokończyliśmy. Tak, to prawda, że jest MP, ale jest jeszcze niedopracowane. No bo już się chmurzy! Jestem zdenerwowany. Miał być MP i jest MP, tylko że jest jeszcze niedopracowany, po prostu tam jest problem z portami momentami. Po prostu trzeba ten problem z portami rozwiązać. Znowu pada! Ludzie! Ludzie! Niech 23... Weather. Weather. Sun. Kuźwa. Może angielskie komendy zadziałają? Nie działają. Dosłownie na mnie leci. Nie wiem, czy zrobimy, ale można pomyśleć. Chwila, wiecie co? To ja sobie kartkę wyciągnę i będę notował wasze propozycje. A potem to przekażę ekipie. Tylko muszę troszkę porządek na biurku w takim razie zrobić. Poczekajcie moment, bo coś mi leci, coś mi leci. Mikrofon sobie z boku postawię. Może być jakieś szumy słychać w tej chwili. Jak mnie słychać? Bo inaczej mikrofon postawiłem. Dobrze mnie słychać?
Dobra. Zapisałem. A co sądzicie o tym kurzu? Bo wtedy na pierwszej prezentacji właśnie było mnóstwo narzekań na ten kurz, że była burza piaskowa i to zostało poprawione. Co słabo? Co ci się nie podoba? No, żeby do setki znowu dobiło. Gaming Live mi służy, jeśli chodzi o widzów. Jak wy oceniacie jakość i płynność na Gaming Live? Nie chcę padać, jestem zdenerwowany. Brudzą się. Brudzą się, tylko trzeba sporo czasu, żeby się brudziły. No a jest deszcz, więc on jest automatycznie myty. Nawiak zamiast być na streamie, to w terrarię ciśnie. Co do farminga, jeśli macie pisać po prostu, że farming jest lepszy, to ja was po prostu wypraszam stąd. A jeśli jest konstruktywna opinia, dlaczego, z jakiego powodu jest lepszy, co wam się nie podoba, co trzeba zmienić, oczywiście. Ale jest lepszy, bo tak, to ja wypraszam z live'a od razu. Bo ja nie mam zamiaru czytać, jak zagorzali fani LS-a to komentują. Bo zagorzałym fanom to się nic nie podoba w żadnej innej grze niż LS. Konstruktywna opinia jak najbardziej. Bo po to też zostało forum, żeby był kontakt z graczami i możliwość wyłapywania różnych błędów, rozwiązywanie tego.
Nie ma ścinania drzew. Ścinanie drzew to domena Giantsa. Jeśli byśmy to dodali, to by nas pozwali. Tu jest sad. No nie ma ścinania drzew, coś ty myślał. Optymalizacją, a co jest nie tak z optymalizacją? No. Raczej nie będzie żadnego giwa. Nie wiem, pomyślimy jeszcze, ale raczej nie. Są ziemniaki. GTX 660. Jakie są rośliny? To, że gra jest połączona ze Steamem, to jest jedna wielka zaleta. Bo jesteście zawsze na bieżąco, nie musicie cudować z jakimiś patchami jak w farmingu, tylko od razu macie wszystko zasysane. Jakie są... Tutaj macie wszystkie rośliny polne. Po prostu jeśli chodzi o to przycinanie u mnie, to OBS sporo obciąża proca, z tego co tu widzę. I gdzieś to tam się trochę krzaczy. Ale ogólnie jest okej. Tutaj macie jeszcze sadownicze. Nie ma miesiąców zimowych. A w przypadku modeli nielicencjonowanych nie mogą być one odwzorowane i na podstawie licencjonowanych, bo by wtedy nas mogli pozwać. I po prostu są one przeskalowywane. No, i wszystko. Znowu pada? Okej.
Chyba jednak z pogodą nic nie zrobimy. No teraz widzicie, jest płynnie, także to tam OBS po prostu nieraz się wykrzaczy i przymuli, ale teraz widzicie, jest płynnie. Koniki czy pokażę? Chodzi o ogólne wzorowanie się. Przy przypadku Lemkena zrobimy niebieskie pługi, oznaczymy je przykładowo Kargul i będą one wyglądały identycznie jak te lemkenowskie, no to mogą nas pozwać. Bo tak bo pozwala im na to prawo. I oni wtedy wygrają takie coś. Koniki później pokażę. O W10? Co to jest? Staramy się, ale o te różne AW... Ale przeczekanie do następnego dnia raczej nic nie da. Bo na pogodę to chyba nie reaguje. Kupię ten... Stację pogodową, bo się zdenerwowałem. Bo to jest przestarzała ziemia. Czy staramy się o licencję Lemkena? Staramy się o w sumie około 40 licencji, ale to wszystko jest bardzo, bardzo pracochłonne. I czasochłonne. Co sądzę o Windowsie 10? Świetny system. Windows 10 to świetny, naprawdę świetny system. I zdecydowanie przesiądę się na niego z siódemki po premierze. Zdecydowanie. Pokochałem ósemkę, o dziesiątkę to już w ogóle. Miazga.
Ta gleba no ma dużo, dużo różnych takich wad, no bo niestety tej teselacji ciągle brakuje. A myślę, że najpierw dokończymy multi i potem dorzucimy modding i dopiero zajmiemy się teselacją. Menu start właśnie jest boskie w dziesiątce. Jak łączysz rzecz 2, to masz nawożenie pola łamane na coś. Co to jest to coś? No bo tu chodzi o nawożenie nawozem i nawożenie gnojówką obornikiem. No ale co z tego, że połączyli siódemkę i ósemkę? To jest mega system. Siódemka to jest połączenie XPK i Visty. Jaką pogodę przepowiadają? Słońce. No, Windows 8 świetny system, a dziesiątka będzie jeszcze lepsza. Po prostu nie chodzi o to, że oni to robią specjalnie. Po prostu oni testują nowe rzeczy i zazwyczaj te nowe rzeczy się nie sprawdzają i na wstępnym systemie one zostają zmodernizowane. I wtedy to co było wielkim badziewiem, nagle staje się czymś świetnym. Na Vista też wszyscy tak mówią, że o, ileś tam serwis packów, a kurczę XP to ile też miał tych serwis packów? I na to jakoś nikt nie narzekał, a Vista wielki, wielki błąd producenta. Ile jest osób teraz na live'ie?
Wista w gruncie rzeczy też nie była taka zła. Nie wiem, co wy od tej Wisty chcecie. Znam się trochę na systemach i doskonale wiem, że Wista wcale nie była taka zła. Czekajcie chwilę, coś jeszcze przestawię. Tak. No włączaj się. O, dobra. Chwilka. Moment. Tak, to prawda, wpisałem o tym na forum. No pisałem na forum, że około połowy stycznia. Nie, nie rozumiem, ludzie, wy nie czytacie tego, co się pisze, czy jak? Około połowy stycznia, połowa albo końcówka, nie wcześniej. Bo to są 4 maszyny, które trzeba, w tym jeden kombajn i wszystkie trzeba dobrze wymodelować. Polecam forum simfarmforum.pl. Napiszę wam na czacie. Tak, ciekawe jak sprzedaż, jak już na Steamie aktywowałeś, geniuszu. Musisz całe konto Steam sprzedać.
Pestycyd? Pestycydy to opryski z tego, co się orientuję. No zaraz, pole trzeba zaorać. A konie też muszę kupić, ja nie mam, mam mało hajsu. Mata jest konsi? Te, ludzie, spokój tam. Dlaczego tak mało osób udziela się na czacie? Ludzie, zapraszam do dyskusji. Nie bójcie się. Kiedy będą pierwsze modyfikacje? Sam nie wiem, bo musimy skończyć multi i wtedy bierzemy